Ale to nagram jeszcze jeden odcinek. <laughs> Już nie trafiłeś, Garet.
Ow! Who did that? What the... Found you!
Spider-Man.
Now die, heifer!
We have much in common, little man. We are both marked, destined always to be part of history. Never trust observers.
That and fight me!
To oczko jest gadatliwe. Nie mogę na ścianie przekładać sobie broni, to jest...
I'll see you hang for this, you devil!
No, chcesz mnie powiesić za to, że dostałeś pałką w główkę? To niesprawiedliwe.
I've done my bit. Can't say I didn't try. Not my job to think this much.
Tak, odwróć się i tu stój. Dziękuję. Jesteś bardzo uprzejmym strażnikiem. A ja jestem biednym złodziejem z touchpadem. Spróbuję zajść go trochę z drugiej strony. A gdyby go tak... Albo strzałą gazową? Czy to są te strzałki różne? Nie wiem, czy tutaj cokolwiek jest wartościowego, żeby tą strzałę zużywać. Chyba go oleję na razie. <clears throat> To tymczasem wrócę tam i znowu spróbuję zejść na dół. A, właśnie, miałem powiedzieć coś jeszcze ciekawego. Tylko nie wiem, dlaczego jakoś nie powiedziałem. Tam się obrazek świeci. Mianowicie, ciekawa rzecz, nagrywam ten film będąc...
Who knew you'd survive this long? I'm rarely impressed by humans. I admit I never expected to see you again.
Zastanawiam się, czy to jest moje oko, które tak do mnie gada. To oko powiedziało, że jest zdziwione, że tak długo jeszcze żyję, że tak długo przetrwałem i że jest zaskoczone, ile człowiek potrafi zdziałać. Pójdę tędy.
Tak. Mówiłem, że nagrywam ten odcinek w łazience, tak? A dlaczego? Bo moja żona gada przez Skype'a i jakoś wolę nagrywać te filmiki bez nieświadomego udziału mojej żony w tle. A dlaczego nagrywam w łazience? Ponieważ nie mam innego pokoju. Wynajmujemy kawalerkę, dobrze. Jakby tu przejść? No takie pytanie, czy się opłaca tędy przechodzić.
Had to do it their own way. Saved them a lot of trouble and a lot. They just messed with me in the first place.
Tak, touchpadem kiepsko się gra, to trzeba przyznać. <clears throat> Muszę nabyć mysz. Koniecznie. Jak nie nabędę myszy, to nabędę jakichś chorób psychicznych. A tego chcielibyśmy uniknąć, prawda? Zlazłem na sam dół. Łazi jakiś biedny strażnik z łukiem, który zaraz dostanie w kark. Dokąd idziesz, strażniku z łukiem? Dziwnie chodzi. O, to was tu więcej jest.
No, przyznać, że ma bardzo ciekawą marszrutę. Jeśli ktoś z Was zastanawia się, co to jest marszruta, odsyłam do Wikipedii. Także cios w kość ogonową również ogłusza. Przepraszam bardzo, te wszystkie przestoje to jest za każdym razem <clears throat> łyk płynu. Takiego specjalnego płynu oczywiście. Kolejny strażnik z łukiem. Nie mogę przejść koło drzewa. Ja się tu schowam. To był nagły atak spawacza. Dlaczego masz jakąś czapkę taką dziwną? Jaki masz ty, kurczę, taki ten? Taki kask śmieszny. A ty chyba tak specjalnie stoisz tyłem, żeby było mi łatwiej, tak? Jeżeli tak, to bardzo dziękuję, miło z twojej strony. Z pewnością skorzystam.
Should have gone to sea, like my brothers before me. Ha ha ha.
Ha, ha, ha. Zdrzemnij się. Nie wiem, czy jest sens go tu ukrywać, ale go tu ukryję. No, jak ten czas leci. Muszę kończyć zaraz. Do gmachu mozaikowego.
Dobra. Zapisik. Zapisik, zapisik, zapisik. Dziękuję bardzo. A zobaczcie ciekawą rzecz. Jeszcze 1% i będziemy mieli spełniony pierwszy cel. Dobrze, jesteśmy tu na dole. Bardzo miło.